A dzisiaj, kochani moi, jesteśmy w takim miejscu trochę przypominającym, czuję się, jakbym się cofnęła w czasie o jakieś 40-50 lat, to mi dobrze zrobi. I jesteśmy znowu obok zegaru, tego wielkiego, słynnego zegaru w Adanie, a tutaj wprost naprzeciwko zegaru dzielnica bazarowa. Taki bazar w stylu, tak jak mówiłam, lata 70., 60. I wchodzimy w uliczkę. I to nie w Barcelonie, tylko tutaj w Adanie jest to uliczka Miedziana. Najwięcej takich sklepików i tych, co wyrabiają z miedzi różne wyroby. Zaraz sobie obejrzymy, co po niektóre, nawet zapytam się o ceny. Chodźmy. Teraz wchodzimy, kochani moi, do jednego takiego sklepiku i tak zwanej wyrabiarni, czyli takiej mini fabryczki, gdzie wyrabiają te wszystkie miedziane przyrządy, na przykład dżezwy takie do parzenia kawy po turecku. I tu jest usta albo syn tego mistrza. Usta adı ne?
Can.
Jan. Jan się nazywa. Pozdrawia Was. Chodźmy, kochani. A teraz Wam pokażę kilka fajnych rzeczy, które nawet kilkanaście, które się tu znajdują. To są właśnie te kokilki do parzenia kawy po turecku. Prawdziwe. Ne kadar usta tanesi mesela?
250.
Ne?
250 TL bakır.
250 lirów, kochani.
Cezve. Kafe.
W Alanii za 25 euro byście mogli to jedynie kupić. Tutaj ceny są prosto, że tak powiem, z fabryki, od mistrza. Tu są czajniczki do parzenia herbaty. Wszystko z miedzi. Garnuszki. O, w tym garnuszku można bardzo fajną melemen zrobić. To taka jajecznica z pomidorami. Robię to, wiem. No i tu dalej. O, tu to jest coś zabytkowego. Usta bu eski mi?
Eski. Abi antika.
Antika, benim gibi.
<laughs> Estağfurullah.
Kaç yaşında?
Rahat 80-90 yıllık. Paşa mangalı o.
A, to jest jeszcze z czasów sułtańskich Osmanli, kochani. To jest mangal, czyli tam na dole można było robić sobie tutaj różne, że tak powiem, podpalać, to wrzucali drewno i normalnie taki, no, grilik osmański. Liczy sobie jakieś około 100 lat, jak nie więcej. Antyka, tak jak ja. Także, kochani moi, jak kiedyś będziecie w Adanie, to odwiedźcie tutaj tego maestra. Zobaczcie, jakie ładne zdobienia. To wszystko są dzieła artystyczne. No, to jest jedno z takich ciekawszych miejsc, które też chciałam Wam, włócząc się po Adanie, pokazać. Na razie, pa.